Cześć traderki i traderzy! Dzisiaj omówię jedną z książek o tradingu, która na pewno Wam się przyda w rozwoju swoich traderskich umiejętności i moim zdaniem jest to taki must have na półce każdego zyskownego tradera. Więc let's go! Moje mądrzenie się ma wyłącznie charakter edukacyjny i stanowi moje prywatne zdanie. Nie jest to porada inwestycyjna ani rekomendacja do podejmowania decyzji finansowych. Handel wiąże się z ryzykiem. Na wstępie wielkie podziękowania dla Pawła i Damiana, bo gdyby nie wy, to pewnie tak szybko nie trafiłabym na tę perełkę. Paweł w ogóle zaangażował się w tłumaczenie tej lektury na język polski, więc szacun, Paweł, za ogrom pracy, którą włożyłeś, by wnieść tę wiedzę na nasze polskie podwórko i przyczynić się do rozwoju tej polskiej społeczności. Mentalna gra na giełdzie, bo taki tytuł nosi ta książka, to nie jest zwykła pozycja o tradingu. To jest bardziej taka podróż w głąb siebie, emocji i tego, co tak naprawdę się dzieje między krzesłem a ekranem, gdy klikamy kup lub sprzedaj. Jej autorem jest Jared Tendler, czyli nie byle kto, bo Tendler jest trenerem mentalnym i ma tytuł magistra psychologii doradczej oraz 18-letnie doświadczenie w pracy nie tylko z traderami, ale też z pokerzystami, golfistami i przedsiębiorcami z całego świata, którym to pomaga w doskonaleniu psychiki i odpowiedniego podejścia do swoich zawodów. Innymi słowy, pomaga profesjonalistom radzić sobie z presją, emocjami w sytuacjach wysokiego stresu, ok? I jak widzimy, Tendler napisał książki o mentalu w pokerze i właśnie w handlu, więc tę związaną z tradingiem spróbuję dzisiaj zrecenzować. A może jak niektórzy z Was wiedzą, to w życiu przeczytałam kilka książek psychologicznych i popularno-naukowych, więc można powiedzieć, że będę miała porównanie też z tym, co inni psycholodzy, psychiatrzy, badacze piszą o stresie i emocjach ogólnie. Ok, więc po pierwsze, o czym jest ta książka? Ogólnie Mentalna gra na giełdzie to przewodnik po emocjach, błędach poznawczych i takich mentalnych pułapkach, które czyhają na każdego tradera. I autor nam już na początku obiecuje, że pomoże nam zrozumieć, dlaczego na przykład przestawiamy stop lossa, dlaczego próbujemy odrabiać straty lub nie trzymamy się strategii. Czyli innymi słowy, dlaczego robimy X zamiast Y, nawet gdy doskonale wiemy, że powinniśmy postępować inaczej. I Tendler w swojej książce omawia m.in. strach, i to zarówno FOMO, jak i strach przed przegraną, błędami, porażką, czy nawet serią porażek, jak i gniew, w tym wpływ wysokich oczekiwań i chciwości na nasze decyzje. Omawia też konsekwencje emocjonalnego tradingu, takie jak ślepota na ryzyko, fiksacja czy trading bez zastanowienia, a także błędy spowodowane naszym ego lub osobowością, na przykład nadmierna chęć rywalizacji, albo to, z czym mają problem perfekcjoniści, czyli oczekiwanie perfekcji, albo niecierpliwość, czy rozproszenie uwagi, lub z drugiej strony, gdy nam nie wychodzi, to poczucie pecha, albo właśnie wiara, że dokładnie wiemy, co zaraz wydarzy się na rynku. Plus bierze na tapet inne pułapki psychologiczne, jak przywiązywanie się do niezrealizowanych zysków, czyli to, z czym wiele osób, myślę, ma problem, albo też myślenie życzeniowe, że chcielibyśmy, żeby poszło tutaj, więc musi tam pójść, prawda? Albo brak dyscypliny, czy handel z nudów. Więc niezależnie, który z tych błędów nas dotyczy, Autor w krótkich rozdziałach poświęconych każdemu problemowi pozwala nam tak naprawdę zrozumieć, dlaczego się on pojawia i też spojrzeć na niego trochę z innej perspektywy. No bo weźmy na przykład FOMO. Autor tłumaczy, jak powstaje właśnie strach przed przegapieniem okazji, ale też pokazuje, że często jego zapalnikiem jest takie przekonanie, że na rynku już nie będzie nigdy więcej okazji do zarobienia pieniędzy. Więc mamy taką myśl, że albo teraz, albo nigdy. Albo teraz wchodzę w FOMO i zarobię, albo już nigdy po prostu nie wydarzy się taka okazja. I uświadomienie sobie tego schematu w kluczowym momencie, czyli właśnie przed decyzją o gonieniu ceny, może nam realnie pomóc powstrzymać się przed tym impulsywnym działaniem. Ale to nie wszystko, bo przede wszystkim Tendler wprowadza koncepcję gry A, B lub C, czyli taką skalę oceny, jak dzisiaj handlowaliśmy, no nie? I gra A to jest taki optymalny stan, czyli czystość myślenia, brak nadmiernych emocji, w tym podejmowane są najlepsze decyzje, a błędy, jeśli się zdarzają, to zazwyczaj są to błędy techniczne, wynikające raczej z braku wiedzy. Gra B to natomiast taki średni stan, czyli mamy tutaj drobne błędy, umiarkowane emocje i mieszankę takich decyzji taktycznych i mentalnych lub emocjonalnych uchybień. Natomiast gra C to jest już stan problematyczny, gdzie następują silne emocje, impulsywne decyzje i poważne błędy emocjonalne, które powodują chaos w naszym tradingu. I najbardziej właśnie chodzi o to, żeby tę grę C, ten stan problematyczny, skrócić czasowo do minimum, by pojawiał się po prostu w naszym tradingu jak najrzadziej. Dlatego autor proponuje trzystopniowy system pracy. Po pierwsze stworzenie wzorców zachowań, czyli rozpoznanie, jak reagujemy w różnych sytuacjach. Po drugie identyfikacja problemu, czyli tak naprawdę znalezienie źródła błędu. I po trzecie korekta, czyli praca nad sobą, by unikać tych samych pułapek w kółko i w kółko. Czyli generalnie zasada jest prosta. Handlujemy, a po zakończonej sesji albo jej w trakcie siadamy i spisujemy sobie wszystkie bodźce, zachowania, myśli i emocje, a potem wyciągamy z nich wnioski. Gdy mamy już zebrane dane z takich kilku dni czy tygodni, to taka codzienna samoocena pozwala traderom nie tylko analizować swoje działania, ale także unikać mylnych wniosków, takich jak, i myślę, że to się często zdarza, że zarobiłem, więc tradowałem dobrze i w ogóle nie muszę się zastanawiać nad swoim tradingiem, nie? Czyli nawet jeśli sukces był przypadkowy, bo na farcie udało nam się wyjść z pozycji na plusie. No dobra, ale jednym z moich ulubionych fragmentów w tej książce jest ten o emocjach. I autor już na początku tłumaczy, jak powinniśmy patrzeć na emocje, a powinniśmy po prostu traktować je jako informacje. I właśnie to podejście pojawia się też w wielu książkach psychologicznych i kursach o radzeniu sobie ze stresem i emocjami, na których byłam, bo emocje to po prostu informacje.
nie są niebezpieczne, nie są naszym wrogiem, nie są tak naprawdę ani dobre, ani złe, są neutralne. I to jest mega kluczowe, jak my te emocje postrzegamy, bo gdy przeskroluje się przez traderski Twitter czy X, to te emocje są tam traktowane po macoszemu albo zbywane na zasadzie.
No, po prostu ryzykujesz za dużo i dlatego te emocje się pojawiają.
I to nie jest prawda, bo słuchajcie, jak pracowałam na florze, to zaczynałam od handlu $100 i na dodatek to nie były moje pieniądze, więc idąc tą logiką nie powinnam mieć żadnego przywiązania do ich straty, bo nie ryzykowałam po prostu swoim kapitałem. A jednak te emocje się pojawiały i <laughs> też nie jeden trader rzucał myszką czasami, więc emocje mogą się pojawiać nawet wtedy, gdy handlujemy ekstremalnie małym kapitałem. Drugą mądrość, którą wypisują traderzy na Twitterze, jest to, że
No, musisz po prostu kontrolować swoje emocje.
co też jest radą z dupy, bo autor pokazuje, że nie możemy po prostu kontrolować emocji, bo one nie działają jak, wiecie, przełącznik w samochodzie. Jestem smutna? Już nie jestem. To tak nie działa. Emocje przychodzą i odchodzą, a my musimy nauczyć się je rozumieć, zarządzać nimi, a nie wypierać i tłumić. Dlatego zdanie, no po prostu ogarnij swoje emocje, nie wystarczy. I wiecie jeszcze dlaczego? Bo gdy nasz system emocjonalny staje się nadaktywny, to wyłącza wyższe funkcje mózgu, co prowadzi do błędnych decyzji. Czyli innymi słowy, silne emocje zakłócają prawidłowe przetwarzanie informacji i utrudniają nam logiczne i racjonalne myślenie. I to nie jest kwestia wyboru czy siły woli, a biologii, której nie da się od tak po prostu przełączyć czy kontrolować. Przynajmniej na ten moment tego nie potrafimy. Bo to jest trochę tak, jakby was bolało kolano, a ktoś by wam powiedział, no po prostu przestań o tym myśleć, to może cię przestanie boleć. No to tak nie działa. A trzecią rzeczą, którą czytałam o emocjach w sieci, jest podział na te pozytywne i negatywne, co jest trochę staroświeckie, bo teraz częściej dzieli się emocje na przyjemne i nieprzyjemne, czyli bardziej z perspektywy naszego odczucia, ale nawet już pomijając to, to niektórzy skupiają się tylko na tych nieprzyjemnych emocjach, zapominając o tym, że w przypływie przyjemnej euforii na przykład, która jest jakby nie patrzeć pozytywnym odczuciem, też jako traderzy jesteśmy narażeni na błędy. Także właśnie moim zdaniem jednym z podstawowych momentów w tej książce jest to, jak autor tłumaczy, że emocje to nie jest wróg. Emocje to informacje, które po prostu pozwalają nam lepiej zrozumieć siebie i swoje decyzje. Czy odczuwamy wątpliwości, strach czy gniew, to nie znaczy, że jesteśmy złymi traderami. To znaczy, że jesteśmy po prostu ludźmi, więc osobiście kocham to podejście autora, że emocje są bardziej narzędziem niż wrogiem w tradingu i uważam, że jest to ekstremalnie pomocne. Ale kolejnym istotnym dla mnie aspektem poruszonym w tej książce jest rozróżnienie emocji pierwotnych i wtórnych oraz <clears throat> to, co szczególnie ważne, czyli zjawisko akumulacji emocji. W tradingu oznacza to, że jeśli po stresującym dniu, pełnym błędów, nie przywrócimy sobie tej równowagi emocjonalnej, a następnego i kolejnego dnia nadal handlujemy, odczuwając też silne emocje, to te emocje się po prostu kumulują.
I każdy kolejny dzień buduje coraz większe i większe napięcie, co zwiększa po prostu ryzyko popełnienia kolejnych błędów i utrudnia podejmowanie takich racjonalnych decyzji i często może doprowadzić do wsiąknięcia w taką spiralę nieprzemyślanych transakcji i frustracji. Czyli jeśli trader nie przepracuje tego stresu, frustracji czy strachu po jednej sesji, to te emocje nakładają się na siebie na kolejne dni, co prowadzi do coraz większego i większego napięcia. I Tendler w książce podkreśla, że ważne jest nie tylko właśnie zarządzanie emocjami w danym momencie, ale też regularne resetowanie swojej psychiki, aby uniknąć efektu tej właśnie śnieżnej kuli. Okej, ale dosyć o emocjach, bo tutaj przyznam się, trochę zachłysnęłam, ale to, co też wyróżnia tę książkę, to przytoczone historie innych traderów, ich problemów, zmagań oraz sposobów, w jakie właśnie udało im się je rozwiązać. Dzięki temu możemy łatwo się z nimi utożsamić, rozpoznać w ich doświadczeniach własne błędy na przykład i też znaleźć motywację do pracy nad sobą. No bo jak już widzimy, że hej, ktoś skorzystał z tej metody i jemu się udało, to wiecie, to jest taki zapalnik, żeby też popracować nad sobą. A w książce znajdziemy historię różnych traderów z Forexu, rynku akcji, a nawet pamiętam animatorów rynku, więc to sprawia, że każdy, niezależnie od stylu handlu, znajdzie coś dla siebie. No a jeśli chodzi o strukturę książki, to jest ona uporządkowana po tych największych emocjach i problemach, a język, którym posługuje się autor, jest prosty, także nie bójcie się o jakieś specjalistyczne, psychologiczne określenia, bo autor też potrafi przekazać tą wiedzę w bardzo przystępny sposób, bez takiego też zbędnego nadęcia. Problemem jest jednak to, i tutaj przechodzimy do słabszych stron tej książki, że jest to kombajn wiedzy i tak naprawdę może być ciężki do przeczytania i przyswojenia wszystkiego w jeden dzień, czy nawet jeden tydzień. Dlatego ja czytałam tę książkę na raty, na przykład po rozdziale dziennie czy rozdziale co 2 dni, bo wtedy ta książka aż tak nie przytłacza i można z niej naprawdę więcej zapamiętać. Dodatkowo, czego mi brakuje w tej książce, no to prosta mapa emocji lub koła emocji, które pomogłoby ludziom nazwać, co tak naprawdę czują, bo wydaje mi się, że cały czas z tym jest problem, nie tylko w środowisku traderskim, ale ogólnie w społeczeństwie, że czasami nawet nie potrafimy nazwać tego, jak się czujemy. I nie wiemy, czy jesteśmy zdenerwowani, sfrustrowani czy zestresowani. Więc do tego mogę się przyczepić, bo wychodząc od tego, jak dokładnie się czujemy, jest nam lepiej według mnie zidentyfikować tą główną emocję, a w konsekwencji realny problem czy problemy. Więc do tego mogę się przyczepić, ale taką mapę emocji czy koło emocji z powodzeniem znajdziecie sobie w internecie, więc też bez przesady. Co do minusów, to wydawało mi się, że też gdzieniegdzie trafiały się zdania bez źródeł albo z takim troszkę dziwnym, sztywnym tłumaczeniem, ale tego już bym się tak nie czepiała, bo naprawdę podoba mi się całokształt i sposób przedstawienia tematu, styl i przede wszystkim praktyczność porad zawartych w książce. Bo podejście Tendlera jest kompleksowe, a jego strategię można wdrożyć od razu, co przynosi natychmiastowe korzyści czytelnikom. I generalnie, mimo że przeczytałam nie jedną książkę o emocjach i radzeniu sobie ze stresem, to naprawdę powiem Wam, że dowiedziałam się nowych rzeczy. Bo na przykład tego, że strach przy podejmowaniu decyzji finansowych jest często mylony ze stresem lub niepewnością dotyczącą stosowanej strategii. Dlatego Ta książka naprawdę spełniła moje oczekiwania. A w ogóle to znalazłam wywiad na YouTubie z panem Tendlerem i link zostawię Wam w opisie. Niestety jest po angielsku, ale możemy sobie tutaj włączyć polskie napisy i jakoś to tam działa. Także na kanale Chat with Traders możemy obejrzeć sobie ten wywiad i ja go sobie przesłuchałam i on tutaj podkreśla, w sensie Tendler tutaj podkreśla, że traderzy mają swoje sposoby radzenia sobie z emocjami. Generalnie każdy musi sobie jakoś radzić z emocjami. Problem w tym, że radzimy sobie błędnie, można powiedzieć. To znaczy problem w tym, że często te strategie nasze radzenia sobie kolidują z naszym planem handlowym. I na przykład przez emocje zamykamy wcześniej pozycję, gdy nasz plan zakłada, że no nie powinniśmy tego robić. Ale z emocjami radzimy sobie też na przykład w taki sposób, że odchodzimy od komputera i robimy sobie przerwę od handlu. I to jest generalnie ok. Jednak on podkreśla, że problem jest w tym, że rzadko jako traderzy pracujemy nad takim trwałym rozwiązaniem swoich problemów emocjonalnych, no nie? A właśnie jego system koncentruje się na eliminacji zmienności emocji w tych naszych kluczowych momentach, co prowadzi do lepszych decyzji i mniejszych strat. I on w tym wywiadzie dużo mówi o tym, aby traderzy no jednak sumiennie dokumentowali te swoje emocje w trakcie sesji, bo to właśnie pozwala rozpoznawać wzorce i zapobiega podejmowaniu impulsywnych decyzji. I to, co jest też fajne, to podkreślił też, że trening mentalny wymaga konsekwencji i powtarzalności. I tylko wtedy nowe, wypracowane, lepsze myślenie stanie się automatyczne właśnie w tych stresujących momentach. Także jeżeli chcecie mieć ciekawy wstęp do książki, to możecie zacząć od tego wywiadu i go przesłuchać. Podsumowując, Mentalna gra na giełdzie totalnie moim zdaniem zasługuje na ocenę 4,5 na 5 i uważam cały czas, że jest to must read dla każdego, kto traktuje trading poważnie. Odjęłam pół gwiazdki za to, że jest to jednak ciężka pozycja pod takim względem, że jest dużo wiedzy nagromadzonej w tych 300 stronach. Nie taka lajtowa, że właśnie przeczytamy ją w jeden dzień czy jeden tydzień. Moim zdaniem jest to raczej pozycja taka, do której powinniśmy wracać, którą powinniśmy przeczytać minimum kilka razy, zwłaszcza te rozdziały, które rzeczywiście dotyczą naszych konkretnych problemów. Dlatego dla mnie ta książka jest bardziej takim podręcznikiem niż taką po prostu książką o tradingu do przeczytania. Aha, i zapomniałam jeszcze powiedzieć, że jest to pozycja skierowana do traderów na każdym etapie kariery. I moim zdaniem zarówno do początkujących, do średnio zaawansowanych, jak i do doświadczonych graczy, którzy już zarabiają na rynku, ale za to na przykład mierzą się z innymi wyzwaniami, takimi jak poczucie osaczenia przez własny sukces na przykład. Więc jeśli chcecie zostać lepszymi traderami, handlarzami, spekulantami, inwestorami, to polecam Wam zarówno ten wywiad, jak i całą książkę pana Tendlera, która dzięki naszemu koledze jest wydana także w Polsce. Możecie ją sobie zamówić i z niej korzystać, z niej czerpać, więc nic, tylko brać się do roboty. Ach, jaka szkoda, że nie miałam tej książki na początku swojej drogi.
Ale teraz ją mam i cały czas leży obok mnie tutaj, kiedy traduję. Jak widzicie, zaznaczyłam też sobie kilka fragmentów interesujących mnie, więc przyznam, że naprawdę jest to jedna z tych pozycji, do których warto wracać i warto przeczytać kilka razy, żeby nic nam nie umknęło. No i jest taka szansa, że po wdrożeniu tych technik w życie zyski będą z Wami. Pa!